Wybór Polaka na papieża u progu siódmego dziesięciolecia uzyskania przez Polskę niepodległości to opatrznościowa zapowiedź dla narodu polskiego siódmego dnia świątecznego.
Nie dla uznania kierowniczej roli partii PZPR w państwie 30 sierpnia 1980 roku.
To porozumienie gdańskie to była zdrada. To było największe oszustwo, jakie mogłoby się w ogóle zdarzyć. Podstępne i bardzo znaczące. Te związki zawodowe niby mają być wolne, a jednocześnie ich się zniewala ich własnym podpisem. Wielu osób do dzisiaj nie zdaje sobie sprawy, co podpisano wówczas.